Witamy po krótkiej przerwie, a z nami jest już Magdalena Saganowska, mistrzyni ślubnej ceremonii.
Dzień dobry, witam.
Witaj, Magdaleno.
Cześć.
Witamy.
Słuchaj, na czym tak naprawdę polegają śluby humanistyczne i czym różnią się na przykład od ślubów cywilnych?
Już odpowiadam, dlatego że często też jak mówię, że jestem mistrzem ceremonii, prowadzę śluby humanistyczne, to dostaję pytanie, a co to w ogóle jest? Co to za ślub? E, dlatego zacznę od tego, że ten ślub humanistyczny, tak jak sama nazwa wskazuje, mm, stawia człowieka w centrum, czyli człowiek jest tutaj najważniejszy i w tym momencie jest to najważniejsza wtedy młoda para, czyli ludzie, którzy się zdecydowali na ten rodzaj e, ślubu. I od razu może króciutko na te drugie pytanie, czym on się różni od ślubu cywilnego. No różni się tym, że nie ma tak naprawdę w Polsce żadnej podstawy prawnej. Czyli biorąc sam ślub humanistyczny, formalnie nic nam to nie daje. Natomiast w połączeniu ze ślubem cywilnym, i tak się dzieje najczęściej, to jest jakby rozszerzenie tej części celebracyjnej dla młodej pary, a to, co jest najbardziej kluczowe, to to, że scenariusz przebiega tak, jak oni chcą, łącznie z przysięgą, która jest kluczowa, tak? Czyli jeżeli byliście kiedyś na takim ślubie cywilnym, to wiecie, że to różnie wygląda. On przebiega czasami krótko, szybko i można go nazwać, że jest taki no, formalny, tak?
Tak.
E, przez to, jakie mamy dzisiaj możliwości i że się rozszerza ta taka wolność i ludzie chcą wyjść poza te utarte schematy, stąd pojawiła się właśnie idea tego ślubu humanistycznego, żeby była ta cała piękna otoczka. Czyli to jest ten moment, w którym na przykład teraz, jak miałam w sobotę taką piękną realizację, przede mną po prostu przyjechała w piękne oczywiście miejsce do Pałacu Rozalin w plenerze. Pogoda nam się udała, więc tu pogoda <laughs> jest bardzo ważna wtedy. Pani urzędnik, która przeprowadziła ten swój, nie chcę nazwać obrządek, bo to tak <laughs> słabo tutaj zabrzmi.
Całą ceremonię tego ślubu cywilnego.
Dokładnie, ślubu cywilnego, a zaraz ja wesz, płynnie po prostu przejęłam i kontynuowałam już, ale w temacie ślubu humanistycznego, czyli zgodnie z scenariuszem pary młodej. Czyli krótko podsumowując, ślub humanistyczny sam w sobie nie daje nam tego formalnego bycia mężem i żoną, jest tą częścią taką bardzo mocno celebracyjną, natomiast w połączeniu ze ślubem cywilnym jak najbardziej.
Ja powiem szczerze, że dopiero pierwszy raz usłyszałem o czymś takim jak ślub humanistyczny całkiem niedawno.
Wtedy już.
Skąd to się wzięło?
Sama, sama idea ślubu humanistycznego, bardziej kojarzę ją z tego, że miało to formę, jak oglądaliśmy zawsze filmy amerykańskie, nie wiem, czy pamiętacie, tak? Tam, że osoby, które nie chcą, że teraz też nikogo nie urazić, albo odchodzą od tematu kościoła, od tematu Boga i chciały to mieć po swojemu, tak? No to po prostu wyszło w tej formie, okej, dobra, to co zrobić, żeby można było mieć alternatywę, alternatywę do tego.
Mhm.
I przyszło to do nas właśnie, że tak powiem, no tak jak część rzeczy gdzieś tam napły- jest napływowych do nas, to ta idea przyszła i zaczęła w Polsce być popularna. Ja się z nią właściwie pierwszy raz spotkałam dwa lata temu, kiedy to moja koleżanka powiedziała mi, że była na ślubie um, u pary jednopłciowej. Bo to też jest jedyna forma, w której wtedy można ten ważny dzień po prostu celebrować. I jak ja się dowiedziałam, że okej, czyli można w Polsce zrobić taki ślub, zaczęłam się tym interesować, znalazłam e, szkolenie, przeszkoliłam się i mówię, okej, chcę to robić.
A jak wygląda właśnie taki scenariusz? Jak wygląda otoczka tego ślubu? E, Ty tak naprawdę gdzieś pewnie w czasie pierwszego kontaktu z parą e, musisz pewne rzeczy ustalić.
Mhm. Tak. E, wygląda przynajmniej, mm, każdy mistrz ceremonii pracuje pewno inaczej, więc ja wypowiadam się tylko za swój styl pracy.
Aha. Tak.
E, jak spotykam się z parą młodą i teraz tak, są dwa, dwie opcje. Mm, ściśle współpracuję z wedding planerami, bo to głównie młoda para, tak, jeżeli decyduje się, bo usłyszy o takiej formie ślubu, to często wedding planner już ma gdzieś tam w głowie, tak, jeżeli współpracuje, okej, dobra, czyli polecamy mistrza ceremonii, mamy takiego człowieka, który wam tą ceremonię poprowadzi.
Mhm.
Ja chcę się spotkać z parą młodą przed, spotykam się, jeżeli mogę, face to face, no ale przeważnie robimy to w online, ponieważ to, co jest fajne, to że ślub humanistyczny, który prowadzę, są w całej Polsce, więc ciężko mi było czasami się, wiadomo, od razu przedostać do Sanoka, żeby się spotkać z parą młodą, więc robimy to online. Przede wszystkim chcemy się poznać, to dla mnie jest najważniejsze. Czy mamy w ogóle flow? Czy my się tak naprawdę czujemy? No bo jeżeli mam wziąć udział w najważniejszym dniu tej młodej pary, to my w ogóle potrzebujemy się poznać i polubić, tak? Do tej pory było tak, że wszystko, wiecie, <laughs> kończyło się szczęśliwie i po takiej pierwszej konsultacji, jak opowiadam, jak to wygląda, czyli para odpowiada na mój taki specjalny formularz.
Taką ankietę.
Ankietę, tak.
Mhm. Na szczęście.
Oni się muszą... Tak. <laughs>
<laughs>
Wtedy młoda para potrzebuje też się zastanowić trochę, bo to są takie, wiecie, pytanie na przykład, jedno mogę zdradzić, co cenicie najbardziej w swojej relacji?
Aha. Proszę.
Więc wtedy obie osoby muszą się pochylić nad tym tak naprawdę, co w tej, co w tych ich związku, w tej relacji dla nich jest ważnego. Więc moja przyszła para też się właśnie zastanawia, mówi, no Magdalena, te pytania wcale nie są łatwe. No ale ja też nie chcę, żeby, żeby ten scenariusz był banalny, tak? W związku z tym tak sobie to wymyśliłam.
I jeżeli para się decyduje, mówi, dobra Magdalena, chcemy, żebyś poprowadziła nasz ślub humanistyczny, ok, to idą kwestie formalne i wysyłam ten formularz i para odpowiada na te moje pytania i ja na tej podstawie, oczywiście jest tam też przestrzeń, czyli na przykład jeżeli chcą, żeby coś szczególnie o nich wybrzmiało, jeżeli chcą, żeby mm, opowiedzieć na przykład historię zaręczyn albo ich pierwszą randkę, mają na to przestrzeń. Ja to wtedy po prostu ubieram w ten scenariusz, wysyłam i para młoda mówi, ok, Magdalena, super, natomiast tu potrzebujemy coś zmienić, tu chcemy coś dodać, na przykład może wiersz, albo na przykład chcemy zacytować, nie wiem, ulubiony fragment swojego filmu, może być dowcip, pełna dowolność. Jeżeli oni to akceptują i ja wtedy na podstawie tego scenariuszu prowadzę ceremonię i w zależności od tego, jaki on jest długi, tyle trwa ceremonia, tak? W ceremonii są jeszcze rytuały. To jest coś, czego na zwykłym ślubie, powiedzmy, jest wymiana obrączek, którą znamy, a na, na ceremoniach humanistycznych jest kilka rytuałów. Jeden, jednym z nich jest na przykład takie symboliczne przewiązywanie dłoni szarfą. To jest
Coś, co tak naprawdę e, zostało zaczerpnięte z Kościoła katolickiego.
Tak, tak, tak. To tam występuje. Tutaj też e, można to zrobić. Można, e, jest jeszcze taki rytuał na przykład jak ceremonia, e, rytuał przysypywania piasków, czyli mhm. wtedy mm, pani, pani młoda przysypują kolorowy piasek do takiej jednej pięknej menzurki, który jest tak symbolicznym połączeniem się dwóch po prostu, e, no dwóch energii, dwóch istot. Jest na przykład jeszcze rytuał e, świec. To jest taki rytuał, w którym trzeba uważać, bo na zewnątrz, no, mm, trzeba dbać o to, żeby ta świeca nie zgasła i to też wtedy młodzi odpalają od, od głównej świecy właśnie swoje. Jest jeszcze na przykład taki rytuał, gdzie młodzi piszą do siebie list. Może to być list miłosny, może to być też treść przysięgi. Chowamy ją do takiej skrzyneczki i za rok o tym samym czasie para może sobie przeczytać, co w tym dniu do siebie napisała. Jest też oczywiście świetne to, że para może przyjść ze swoim pomysłem na rytuał. Czyli jeżeli, nie wiem, wymyślą, że chcą dla siebie zaśpiewać piosenkę, nie ma problemu, możemy to zrobić. I są też pary, które mówią, ok, Magdalena, chcemy tylko wymianę obrączek, też może być, albo nie chcą żadnego rytuału. I to jest ta dowolność w ceremonii humanistycznej, że to młodzi decydują, co się ma dziać.
W jakich miejscach takich nietypowych do tej pory miałaś okazję udzielać e, takiego ślubu?
Mam poczucie, że każde z tych miejsc jest trochę nietypowe, ponieważ kiedy, wiesz, przyjeżdżam do jakiegoś pałacu, tak jak byłam teraz w sobotę na przykład w Rozalinie, gdzie jest przepiękna trzynastohektarowa powierzchnia z zielenią, chodzą pawie, Jest po prostu taka magiczna atmosfera. Altana, która wiesz, na początku jest zwykła, za chwilę jak floryści ją ubiorą w kwiaty, po prostu wygląda jak z, z naprawdę prawie że z, z, no jak z amerykańskiego snu, czy jak...
Hollywoodzkiej produkcji. Mhm.
Dokładnie tak. Um, więc nietypowych to chyba do tej pory był najstarszy skansen. W skansenie prowadziłam w Płocku. Tak, tam na przykład nie można było używać świec, wiecie, prawdziwych, tylko y, trzeba było alternatywę y, znaleźć. We wrześniu mam na przykład realizację też w skansenie na Pomoście. Przyszła realizacja jest akurat w, w miejscu też takim dosyć znanym, jak ja to nazywam, glamour i fancy, czyli Pastelowe Pola, to jest pod Warszawą. Także no, na razie takie, takie realizacje. Oczywiście Łazienki Królewskie w Warszawie też piękna realizacja. Tak. Bo to są śluby w plenerze głównie. To, to ich charakteryzuje, że ten humanistyczny odbywa się tam, gdzie właściwie para zdecyduje i tam, gdzie może, tak? Więc jeżeli to by było muzeum, które by się zgodziło, to może być. Jeżeli to będzie podziemie kopalni, jak najbardziej. To jest pomysł młodych.
Mhm. E, A patrząc na historię twoją, e, z swoich wszystkich przeprowadzonych takich ślubów, jakieś e, sytuacje, które szczególnie zapadły w pamięci?
Mhm. Ech, nasz...
Jakieś może mogą być tak na przykład jakieś śmieszne anegdoty, czy coś takiego się działo?
Nawet, nawet teraz, teraz w, w sobotę była taka rzecz, że to śmieszne, znaczy ja tam, wiecie, ja jestem, staram się podążać też za parą, za tym, jaka jest energia, jak goście się czują. No i była taka sytuacja, że tam młody się wplątał jakiś, wiecie, jakiś, nie wiem co to był, jakiś owad po prostu gdzieś tam. No i młody dzielnie tam walczy, żeby wyciągnąć, więc ja sobie czekam, prawda, nigdzie się nie spieszymy. Ale z takich sytuacji, która mi zapadła, to na przykład było takie bardzo poruszające, kiedy na realizacji pojawiło się zdjęcie mamy pani młodej, która odeszła po prostu jakiś czas temu, ale chcieli, żeby była obecna na tej ceremonii. W związku z tym jej portret po prostu na, ładnie na krześle w pierwszym rzędzie miał miejsce i to mi tak zapadło. I to, że dziadkowie przyszli do mnie, podziękowali za to wydarzenie, za tą ceremonię, że brali udział pierwszy raz i cieszą się, że, że mogli wziąć udział i że młodzi się na to zdecydowali, bo to było coś innego. Więc dla mnie to jest wtedy najbardziej takie satysfakcjonujące, kiedy osoby, które są po raz pierwszy na takiej ceremonii, podchodzą i dzielą się swoimi odczuciami i mówią, że to było dla nich niesamowite przeżycie. Ostatnia, ostatnio podeszli do mnie rodzice pana młodego i powiedzieli: Wiesz co, my chyba też sobie chcemy taki ślub jeszcze raz zrobić. I mówię, nie ma problemu, możemy odnowić ślub, możemy odnowić waszą przysięgę, możemy to wszystko zrobić, bo teraz są do tego możliwości, a ja jestem mistrzem ceremonii, czyli właściwie przeprowadzę każdą ceremonię, którą, która jest do przeprowadzenia. Natomiast te śluby są mi bardzo bliskie, ponieważ ja mam w życiu takie dwie wartości, które wyznaję: wolność i piękno. I te dwie wartości się spinają w ślubie humanistycznym. Wolność, bo decydują o tym młodzi praktycznie gdzie, o której, w jakim miejscu, kto ma to poprowadzić, jak ma to wyglądać, jaka ma być muzyka, wszystko. No i ta idea piękna, czyli że to są przeważnie piękne miejsca, to są piękne realizacje. To się dla mnie łączy, dlatego czuję z tym takie, wiecie, no utożsamiam się z tym bardzo. I jest to dla mnie bardzo ważne, że mogę to po prostu, że mogę to robić i że mogę edukować, mogę rozszerzyć tą ideę ślubu humanistycznego w Polsce, która uważam cały czas jest niższą, bo tak jak ty, Bartek, pierwszy raz usłyszałeś, tak dużo dalej osób mówi, ale co to w ogóle jest? Więc mam taką misję w, ty, w tym swoim zawodzie, żeby powiedzieć ludziom, i to nie chodzi tylko, że tutaj młodym, ogólnie, bo może ktoś miał wesele, wiecie, dziesięć lat temu i nie było to jego wesele marzeń, ani jego ceremonia marzeń. Może chce ją powtórzyć, nie ma problemu, zróbmy to. Chcecie to zrobić w parku, zróbmy to w parku. Ja przyjadę wszędzie. <laughs> Ja nie mam takich ograniczeń.
Magda, już na koniec, w jaki sposób można się z tobą skontaktować? Można cię znaleźć na Facebooku i na Instagramie?
Mhm. Tak, oczywiście. Na Instagramie to Saganowska Mistrz Ceremonii, moja strona magdalena saganowska kropka p l. I jak napiszecie do mnie na prywatnie, bo też często dostaję prywatne wiadomości, bo ktoś mi na przykład polecił, nie trafił jeszcze nawet na mój firmowy Instagram, tylko polecił, więc w social mediach jak najbardziej mm, można mnie znaleźć. Wystarczy napisać, zapytać, cześć Magdalena, po prostu chcę taki ślub, opowiedz mi coś o nim. Ta pierwsza konsultacja to jest oczywiście bezpłatna, więc nawet jeżeli ktoś teraz nas ogląda i się zastanawia, czy to jest w ogóle dla niego, to zachęcam po prostu na spotkanie, bo ja wtedy wszystko opowiem i jest ten czas na to, żeby się zastanowić i podjąć decyzję, okej, chcemy taki ślub.
Można by rozmawiać i rozmawiać na ten temat, bo jest to na pewno bardzo ciekawe.
Tak, <laughs> bo ciekawa historia, jak tak naprawdę z tych amerykańskich produkcji, bo tam głównie gdzieś widzieliśmy takie śluby. Drodzy Państwo, śluby jak z bajki, to oczywiście tutaj można powiedzieć coś, co potrafi zrobić właśnie Magdalena.
Tak.
Dzięki za przybycie do naszego studia.
Dziękuję.